Kobieta nie powinna dowodzić oddziałem w warunkach bojowych. Te słowa kapitana Biernata wbiły się w głowę porucznik Aleksandry Sokołowskiej jak nóż. Wypowiedział je głośno, bez cienia wstydu, na oczach całego plutonu, chwilę po zakończeniu ćwiczeń taktycznych w jednostce specjalnej. Chciała odpowiedzieć, ale znała zasady. Milczenie było jej jedyną bronią. Miała trzydzieści lat, dwanaście z nich spędzonych w wojsku, setki godzin na poligonach i dwie realne misje za sobą. A mimo to w oczach niektórych oficerów była wciąż tylko kobietą, która według nich miała miejsce w sztabie, a nie na linii frontu. Tego dnia pluton ćwiczył symulację operacji ratunkowej w trudnym terenie. Aleksandra dowodziła drużyną Alfa, która miała odbić zakładników z rąk przeciwnika. Planowała każdy ruch, sprawdzała mapy i koordynaty, a jej ludzie wykonali zadanie perfekcyjnie. Wynik? Drużyna Alfa zdobyła cel w rekordowym czasie, bez strat własnych. Jednak Biernat, stojąc przed tablicą wyników, publicznie skrytykował każdy jej wybór. Zbyt ryzykownie, zbyt agresywnie, kompletnie bez wyobraźni, podsumował, nawet nie patrząc w jej stronę. Reszta plutonu spuściła wzrok, udając, że nic nie słyszy. Aleksandra czuła gorąco pod skórą, ale nie drgnęła ani na moment. Wiedziała, że jedna zła reakcja, jedno słowo za dużo mogłoby skończyć się raportem do dowództwa. W wojsku nie było miejsca na emocje, przynajmniej oficjalnie. Później, kiedy wyszła na dziedziniec, dopadł ją sierżant Krupa, jej najbliższy przyjaciel. Ola, nie przejmuj się nim. On tak ma. Biernat żyje jeszcze doktryną sprzed trzydziestu lat. Dla niego, jeśli masz warkocz zamiast brody, nie jesteś żołnierzem. Aleksandra uśmiechnęła się krzywo. Wiem, Krupa, ale nie zamierzam odpuścić. Jeszcze zobaczy, kto tu naprawdę potrafi dowodzić. Nie musiała długo czekać na okazję. Kilka dni później dowództwo ogłosiło symulację największych manewrów taktycznych w historii jednostki. Zadanie: Operacja Feniks. Przechwycenie tajnych danych w symulowanych warunkach okupacji. Scenariusz zakładał, że część żołnierzy zostanie schwytana i przesłuchiwana przez przeciwnika, a ich zadaniem będzie przekazanie krytycznych informacji drużynie wsparcia bez możliwości kontaktu radiowego. Wyzwanie, które wymagało odwagi, zimnej krwi i kreatywności. Kiedy Aleksandra zgłosiła się na ochotnika, Biernat tylko parsknął śmiechem. Ty? Przecież pękniesz po pięciu minutach przesłuchania. Kobiety są silne psychicznie tylko w książkach, poruczniku.
Te słowa bolały bardziej niż wcześniejsza krytyka. Ale tym razem nie odpowiedziała ani słowem. Zamiast tego wzięła głęboki oddech i obiecała sobie jedno: udowodni, że się myli. Ćwiczenia rozpoczęły się bladym świtem. Aleksandrę wraz z jej drużyną pojmano już w trzeciej godzinie symulacji. Związano im ręce, zabrano sprzęt i zamknięto w ciemnym pomieszczeniu, które przypominało stary magazyn. Oświetlenie stanowiła jedna migocząca żarówka. Wiedziała, że w tej sytuacji każdy ruch będzie obserwowany. Oficerowie, grający rolę przeciwników, mieli za zadanie wyciągnąć z nich lokalizację głównej bazy. Aleksandra znała plan. Wiedziała, że kluczem do zwycięstwa będzie przekazanie współrzędnych w taki sposób, by strażnicy nawet się tego nie domyślili. Miała jednak przewagę, spryt i doskonałą pamięć przestrzenną. Ukryła w ustach mikroskopijny chip z zakodowanymi informacjami. To był jej plan awaryjny, zrodzony jeszcze przed rozpoczęciem operacji. Czas płynął nieubłaganie, a presja rosła. Kiedy przesłuchania zaczęły się na poważnie, Aleksandra wiedziała, że wszystko zależy od jej opanowania. Żarówka w magazynie migotała coraz słabiej, rzucając na ściany nieregularne cienie. Aleksandra siedziała na zimnym betonie, ręce związane z tyłu, serce biło jej szybko, ale oddech miała równy. Wiedziała, że panika to pierwszy krok do przegranej. Naprzeciwko niej siedział starszy kapral Lewicki, jeden z przeciwników odgrywających rolę strażników. Znała go dobrze z poprzednich szkoleń. Był brutalny w podejściu do przesłuchań, nawet symulowanych. Potrafił wejść w rolę tak głęboko, że niektórzy żołnierze bali się jego spojrzenia. Drzwi otworzyły się z głośnym trzaskiem i do środka wszedł kapitan Biernat. Aleksandra poczuła, jak cała jej drużyna wstrzymała oddech. On nie musiał tu być. Najwyraźniej chciał zobaczyć, jak porucznik Sokołowska się złamie. Podszedł powoli, ręce w kieszeniach, z lekkim uśmieszkiem, który przyprawiał o dreszcze. Nie, nie, powiedział chłodno. Ciekawe, jak długo wytrzymasz. Kobiety zwykle nie radzą sobie z presją. Słowa te były jak kolejne uderzenie w jej dumę, ale Aleksandra ani drgnęła. Patrzyła mu prosto w oczy, nie pozwalając, by dostrzegł choćby cień wahania. Lewicki podszedł bliżej i zaczął przesłuchanie.
Podaj koordynaty bazy, inaczej. No cóż, twój pluton może zapomnieć o wyjściu stąd w całości. Aleksandra znała zasady gry. W rzeczywistości nikomu nic nie groziło, ale ich zadaniem było zachować pełen realizm. Nie wiem, o czym mówisz, odpowiedziała spokojnie, głosem kontrolowanym jak nigdy wcześniej. Była dumna z tego, że ani przez chwilę nie zadrżał. Pierwsze dwie godziny przesłuchania były wyczerpujące. Pytania, prowokacje, psychologiczne zagrywki. Wszystko po to, by wywołać w niej pęknięcie. A jednak trzymała się mocno, myśląc tylko o chipie ukrytym pod językiem. Musiała znaleźć sposób, by przekazać go drużynie wsparcia, zanim czas operacji dobiegnie końca. Wiedziała, że jeśli im się uda, manewry zakończą się ich zwycięstwem i jej osobistą rehabilitacją. W pewnym momencie drzwi otworzyły się ponownie. Dwóch nowych strażników wprowadziło do magazynu drugiego więźnia, kaprala Kwiatkowskiego, który należał do jej drużyny. Był roztrzęsiony, spocony, oddychał szybko. Nie wytrzymam, Ola. Oni mnie złamią, wyszeptał drżącym głosem. Aleksandra spojrzała mu w oczy i odpowiedziała szeptem, którego nie mógł usłyszeć nikt poza nim. Zaufaj mi, musisz wytrzymać jeszcze trochę. Kwiatkowski skinął lekko głową, ale widać było, że balansuje na krawędzi. Wtedy wpadła na pomysł. Jeśli uda jej się sprowokować Lewickiego, żeby poprosił o wodę dla więźniów, mogłaby wcisnąć chip w plastikowy kubek i przekazać go osobie, która zajmuje się wymianą sprzętu w symulacji. To była ryzykowna zagrywka. Jeden nieostrożny ruch i jej plan legnie w gruzach. Potrzebujemy wody, powiedziała stanowczo, gdy Lewicki odwrócił się do tablicy. Jeśli chcecie nas przesłuchiwać, przynajmniej pozwólcie nam mówić. Lewicki spojrzał na nią podejrzliwie, ale w końcu wysłał jednego z żołnierzy po wodę. Kiedy kubki zostały przyniesione, Aleksandra subtelnie przesunęła chip do wnętrza jednego z nich, wykorzystując moment, gdy wszyscy patrzyli na Biernata, który rozmawiał przez radio. Minuty zamieniły się w godziny. Czas działał przeciwko niej, ale chip został przekazany. Wiedziała, że teraz wszystko zależy od drużyny wsparcia. Jeśli zdążą go odczytać i wykorzystać współrzędne, operacja zakończy się sukcesem. Biernat zbliżył się ponownie, stanął tuż nad nią i nachylił się, mówiąc cicho, niemal szeptem. Założę się, że za chwilę się złamiesz. Chcę zobaczyć w twoich oczach ten moment. Aleksandra, choć serce waliło jej jak młot, odpowiedziała mu chłodno. Jeśli ktoś się tu złamie, kapitanie, to nie ja.
Na jego twarzy pojawił się cień gniewu. Wtedy po raz pierwszy poczuła, że naprawdę zaczyna wygrywać tę grę. Noc była długa, a w magazynie panowała duszna, ciężka cisza. Aleksandra starała się utrzymać spokój, ale każdy szmer, każdy trzask kroków strażników potęgował napięcie. Wiedziała, że chip jest już poza jej zasięgiem, przekazany zgodnie z planem, ale teraz liczyła się każda minuta. Jeżeli ktokolwiek zauważy, że kubek z wodą został podmieniony, cała operacja Feniks spłonie na panewce. Siedziała z zamkniętymi oczami, udając zmęczenie, kiedy nagle usłyszała odgłos krótkiej rozmowy przy drzwiach. Dwóch strażników szeptało coś między sobą, a ich ton głosu nie wróżył nic dobrego. Po chwili weszli do środka. Jeden z nich, podporucznik Wróbel, wziął do ręki puste kubki i zmrużył oczy. Kto pił z tego? Zapytał ostro, wskazując na kubek, do którego Aleksandra ukryła chip. Jej serce zamarło, ale zanim ktokolwiek odpowiedział, Kwiatkowski chrząknął i powiedział pewnym głosem: Ja, cały, spragniony byłem! Wróbel zmierzył go wzrokiem, ale nic więcej nie powiedział, wyrzucając kubek do worka ze śmieciami. Aleksandra poczuła, jak napięcie w niej opada, ale tylko na chwilę, bo kiedy spojrzała na Biernata, dostrzegła na jego twarzy ten sam uśmiech pełen pogardy. On coś przeczuwał, była tego pewna. Dwie godziny później drzwi otworzyły się gwałtownie. Do środka wszedł oficer kontrolujący przebieg manewrów, major Radecki, z radiem w ręku. Drużyna wsparcia przejęła dane! Ogłosił głośno, żeby wszyscy słyszeli. Operacja wchodzi w ostatnią fazę. Przeciwnik ma dwadzieścia minut na zatrzymanie ataku. Aleksandra spojrzała na Kwiatkowskiego. Udało się. Chip dotarł na miejsce, a ich ludzie wiedzieli, co robić. Ale Biernat nie zamierzał odpuścić. Podszedł do Aleksandry i mówił tak cicho, że tylko ona mogła go usłyszeć. Nie myśl, że to twoja zasługa. Jeszcze nie skończyliśmy. W jego głosie było coś, co ją zaniepokoiło. To nie brzmiało jak zwykła rywalizacja, bardziej jak zapowiedź wojny. Wkrótce potem symulacja została zaostrzona. Do magazynu weszło trzech nowych strażników, tym razem w pełnym uzbrojeniu. Lewicki, który wcześniej prowadził przesłuchania, rzucił krótko: Zmiana planu. Wybieramy jednego z was do przesłuchania indywidualnego. Wskazał na Aleksandrę. Ty, poruczniku. Wyprowadzono ją z pomieszczenia korytarzem, którego nie znała, oświetlonym migającymi lampami.
Czuła, jak adrenalina podnosi jej puls. Symulacja czy nie, wiedziała, że teraz zaczyna się najtrudniejsza część. Zatrzymali się w małym pokoju bez okien. Na środku stało krzesło. Na biurku rozłożone były dokumenty z pieczęciami jednostki. Wiedziała, że nie są prawdziwe, ale wyglądały na autentyczne. Lewicki usiadł naprzeciwko i zaczął mówić spokojnym tonem. Wiemy, że przekazałaś informacje. Mamy dowody. Jeśli teraz przyznasz się i powiesz, jak to zrobiłaś, twoja drużyna wyjdzie stąd cała. Jeśli nie, wszyscy przegrywacie. Aleksandra wpatrywała się w niego, a każda sekunda wydawała się wiecznością. Nie mogła dać się sprowokować. Wzięła głęboki oddech i powiedziała cicho, ale pewnie. Nie mam nic do powiedzenia. Lewicki uderzył pięścią w stół, przewracając kubek z wodą. Krople rozlały się na dokumenty, ale Aleksandra nawet nie drgnęła. Wiedziała, że to gra psychologiczna, ale każda jej reakcja mogła zostać odczytana jako słabość. Po trzech godzinach intensywnego przesłuchania wprowadzono ją z powrotem do magazynu. Kwiatkowski spojrzał na nią pytająco, ale ona tylko skinęła głową, dając mu znak, że wszystko jest pod kontrolą. Tymczasem na zewnątrz rozgrywała się ostatnia faza operacji. Drużyna wsparcia szykowała się do ataku na bazę przeciwnika. Aleksandra wiedziała, że jeśli uda im się przejąć obiekt w wyznaczonym czasie, cała jednostka będzie musiała uznać jej sukces. A Biernat? On będzie musiał przełknąć gorycz porażki. Nie wiedziała jednak, że Biernat przygotował dla niej jeszcze jedną pułapkę. Słońce powoli wstawało nad jednostką, kiedy rozległ się sygnał do rozpoczęcia ostatniej fazy operacji Feniks. Aleksandra, wciąż zamknięta w magazynie z częścią swojego plutonu, wsłuchiwała się w dźwięki dobiegające z zewnątrz. Seria symulowanych wybuchów, krótkie komendy przez megafony, odgłosy kroków żołnierzy. Wiedziała, że drużyna wsparcia jest już w ruchu. Wszystko, co zrobili do tej pory, miało sens tylko wtedy, gdy teraz przejmą bazę przeciwnika. Ale zanim cokolwiek się wydarzyło, drzwi magazynu otworzyły się z hukiem. Do środka wszedł Biernat z kilkoma oficerami. Twarz miał chłodną jak stal. Porucznik Sokołowska, powiedział ostrym tonem, zostajesz odsunięta od dalszego udziału w operacji. Twoje decyzje są przedmiotem śledztwa. Aleksandra poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy.
Jakiego śledztwa? Spytała, nie kryjąc oburzenia. Biernat uśmiechnął się lekko, prawie triumfalnie. Mamy powód, by sądzić, że przekazałaś nieuprawnione informacje i złamałaś regulamin. Dopóki sprawa się nie wyjaśni, jesteś zawieszona. To było absurdalne. Wszystko, co zrobiła, było częścią scenariusza, doskonale zgodne z zasadami. Ale Biernat wykorzystał najmniejszą okazję, by ją zdyskredytować. Żołnierze z jej plutonu patrzyli na nią w osłupieniu, ale milczeli. Nikt nie chciał wejść w konflikt z kapitanem. Zanim zdążyła zaprotestować, dwóch strażników wyprowadziło ją z magazynu do tymczasowej kwatery dowodzenia. Tam posadzono ją przy stole, a naprzeciwko niej usiadł major Radecki. Wyglądał na zaskoczonego. Aleksandro, powiedział spokojnie. Dlaczego Biernat twierdzi, że złamałaś procedury? Opowiedziała mu wszystko. O chipie, o planie przekazania danych, o tym, że cała operacja została zrealizowana w ramach symulacji. Radecki słuchał w milczeniu, a potem tylko skinął głową. Jeśli to prawda, wszystko jest w porządku, ale problem w tym, że ktoś zgłosił, że chip zawierał dane niezatwierdzone przez dowództwo. To był cios, którego się nie spodziewała. Ktoś musiał ją zdradzić. Przez chwilę poczuła, jak wzbiera w niej gniew, ale szybko opanowała emocje. To była gra Biernata. On wiedział, że jeśli uda mu się udowodnić, że przekroczyła uprawnienia, jej kariera będzie skończona. Tymczasem operacja toczyła się dalej. Przez radio dobiegły głosy drużyny wsparcia. Udało im się zdobyć dostęp do symulowanej bazy przeciwnika. Brakowało tylko jednego – koordynatów drugiego punktu oporu, ukrytego na północnym wzgórzu. Tych danych nie miała ani drużyna wsparcia, ani dowództwo. Wiedziała jednak, że zapisano je na chipie. Jeżeli teraz dowództwo nie otrzyma od niej potwierdzenia, cała operacja może się zakończyć porażką. Muszę rozmawiać z drużyną wsparcia, powiedziała zdecydowanie do Radeckiego. To jedyny sposób, żeby dokończyć operację. Major wahał się przez chwilę, ale w końcu kiwnął głową. Masz pięć minut. Potem wracasz do pokoju przesłuchań. Podłączyła się do linii szyfrowanej i przekazała informację osobiście. Gdy skończyła, usłyszała w słuchawce znajomy głos Krupy. Mamy to, Ola, dzięki tobie. Nie miała jednak czasu na ulgę. Biernat wszedł do kwatery, trzasnął drzwiami i rzucił na stół plik dokumentów. Porucznik Sokołowska dopuściła się nadużycia władzy. Oznajmił głośno, tak by wszyscy usłyszeli. Wnoszę o jej natychmiastowe odsunięcie od obowiązków bojowych. Ale zanim ktokolwiek zdążył zareagować, rozległ się komunikat radiowy z głównego głośnika. Operacja Feniks zakończona sukcesem. Baza przeciwnika przejęta. Wszystkie dane zabezpieczone.
Cisza, która zapadła w pomieszczeniu, była ogłuszająca. Wszyscy spojrzeli na Aleksandrę. To jej plan uratował całą symulację. Biernat zacisnął zęby, ale nie mógł temu zaprzeczyć. Jednak w jego oczach pojawił się błysk, który ją zaniepokoił. Wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Biernat nie zamierzał odpuścić. Teraz jego celem było zniszczyć ją nie na polu manewrów, ale w samej strukturze armii. Aleksandra zrozumiała jedno. Wojna dopiero się zaczynała. Po zakończeniu manewrów atmosfera w jednostce była napięta jak nigdy dotąd. Dla większości żołnierzy Aleksandra była bohaterką. To jej plan i jej determinacja doprowadziły drużynę wsparcia do zwycięstwa. Jednak wśród oficerów panowała zupełnie inna narracja. Biernat nie ustawał w próbach zdyskredytowania jej osiągnięć. Każdego dnia rozpowszechniał plotki, że sukces operacji Feniks był dziełem przypadku, a chip, którego użyła, zawierał dane nieautoryzowane przez dowództwo. Aleksandra starała się nie reagować, ale presja rosła. Każdy raport, każdy meldunek, każda decyzja była teraz analizowana pod mikroskopem. Czuła, że jest obserwowana, jakby ktoś czekał tylko na jej najmniejszy błąd. Pewnego ranka została wezwana na posiedzenie specjalnej komisji w sztabie głównym. Sala była ogromna, chłodna, pełna wysokich oficerów w mundurach, których spojrzenia nie zdradzały żadnych emocji. Przewodniczył jej generał Wysocki, człowiek znany z bezwzględnej dyscypliny. Obok niego siedział Biernat w wyprasowanym mundurze, z twarzą pełną fałszywej powagi. Porucznik Aleksandra Sokołowska, zaczął generał. Zostaje pani wezwana w celu wyjaśnienia okoliczności przekazania danych podczas operacji Feniks. Istnieją podejrzenia, że użyto nieautoryzowanego sprzętu. Aleksandra wstała, czując, że każdy mięsień jej ciała jest napięty. Wiedziała, że Biernat planował ten moment od dawna. Jednak zamiast się bronić, zdecydowała się na atak. Panie generale, zaczęła pewnym, mocnym głosem. Chip, którego użyłam, został przygotowany zgodnie z protokołem i zgłoszony oficerowi technicznemu przed rozpoczęciem manewrów. Mam kopię dokumentu z jego podpisem. Biernat zbladł na ułamek sekundy, ale szybko odzyskał zimną maskę. Generał Wysocki poprosił o dokument. Aleksandra podała go spokojnie, wiedząc, że każde słowo w nim potwierdza jej wersję. Komisja zaczęła szeptać między sobą. Po chwili generał spojrzał na Biernata. Kapitanie, czy ma pan dowody na swoje oskarżenia?
Biernat zacisnął dłonie, ale musiał odpowiedzieć zgodnie z prawdą. Nie w tej chwili, panie generał. Wysocki westchnął ciężko. Zatem do czasu dostarczenia dowodów sprawa zostaje wstrzymana. Ale to nie był koniec. Kiedy Aleksandra wyszła z sali, zatrzymał ją Krupa. Ola, uważaj, powiedział szeptem. Słyszałem, że Biernat chce wykorzystać twoje uczestnictwo w misji w Afganistanie sprzed dwóch lat. Podobno zbiera dokumenty, żeby cię obciążyć za nieautoryzowany raport operacyjny. To był moment, w którym poczuła, że gra weszła na zupełnie nowy poziom. Biernat sięgał głęboko w przeszłość, gotów wykopać każdy najmniejszy błąd, byle tylko zniszczyć jej reputację. Tego wieczoru siedziała w pustej sali szkoleniowej, patrząc na mapę jednostki i wspominając swoje początki w wojsku. Widziała siebie jako młodą rekrutkę, która marzyła o tym, by udowodnić, że potrafi być żołnierzem tak samo dobrym, jak każdy mężczyzna. Teraz wiedziała, że musi udowodnić coś znacznie więcej, że potrafi przetrwać nie tylko na polu walki, ale też w wojnie psychologicznej wewnątrz własnej armii. Kilka dni później niespodziewanie wezwano ją do tajnego spotkania z majorem Radeckim. Czekał na nią w małym gabinecie, którego drzwi były zamknięte na klucz. Aleksandro, powiedział cicho, mamy dowody, że Biernat współpracuje z cywilnym kontraktorem, który sprzedaje informacje o naszych manewrach prywatnej firmie ochroniarskiej. To nie jest jeszcze potwierdzone, ale jeśli to prawda, sytuacja jest poważna. Możemy to wykorzystać. To było ryzykowne. Z jednej strony mogła zniszczyć Biernata raz na zawsze, ujawniając jego działania. Z drugiej strony, jeśli dowództwo uzna, że próbowała sama zdobywać informacje, jej kariera skończy się definitywnie. Aleksandra podjęła decyzję w ułamku sekundy. Zróbmy to, powiedziała. Jeśli on gra brudno, ja też nie będę stać z boku. Od tej chwili zaczęła przygotowywać własną operację. To już nie była symulacja. To była walka o prawdę, honor i przetrwanie. Trzy dni później Aleksandra miała wrażenie, że w całej jednostce unosi się niewidzialne napięcie. Wszyscy coś szeptali, ale nikt nie mówił głośno. Wreszcie nadszedł moment, na który czekała. Tajne spotkanie z majorem Radeckim i dwoma oficerami wywiadu wojskowego. Radecki rozłożył na stole kilka zdjęć i dokumentów. Mamy potwierdzenie, powiedział cicho, ale stanowczo. Biernat przekazywał dane o naszych manewrach firmie zewnętrznej, która współpracuje z prywatnymi grupami ochrony. To zdrada zaufania i naruszenie procedur bezpieczeństwa.
Aleksandra spojrzała na dowody. Podpisy, nagrania rozmów telefonicznych, kopie przelewów. Wszystko było czarno na białym. Poczuła dziwną mieszankę ulgi i gniewu. Ulgi, bo wreszcie miała w rękach broń przeciwko Biernatowi. Gniewu, bo zrozumiała, że przez tygodnie próbował zniszczyć ją, podczas gdy sam był winny o wiele poważniejszych wykroczeń. Co teraz? Zapytała spokojnie. Radecki popatrzył na nią poważnie. Potrzebujemy twojej zgody, żeby użyć tych informacji przed komisją. Jeśli to zrobimy, Biernat zostanie zawieszony natychmiast. Aleksandra zawahała się przez moment. Wiedziała, że to będzie definitywny koniec jego kariery, ale przypomniała sobie wszystkie jego słowa, publiczne upokorzenia, próby podważenia jej kompetencji, a przede wszystkim fakt, że narażał bezpieczeństwo jednostki. Wzięła głęboki oddech. Róbcie to, powiedziała bez drżenia w głosie. Dwa dni później odbyło się specjalne posiedzenie sztabu. Sala była wypełniona oficerami, żołnierzami i przedstawicielami wywiadu. Generał Wysocki przewodniczył z surowym wyrazem twarzy. Biernat siedział naprzeciw Aleksandry, pewny siebie jak zawsze, z ironicznym uśmiechem, jakby wciąż wierzył, że jest nietykalny. Kapitanie Biernat, zaczął generał, otrzymaliśmy niepodważalne dowody, że przekazywał pan informacje objęte klauzulą poufności podmiotom cywilnym. Jak się pan do tego odnosi? Biernat pobladł, ale próbował zachować zimną krew. To kłamstwo. Ktoś podrzucił te dowody. Radecki wstał i uruchomił nagranie. W sali rozległ się głos Biernata, wyraźny, pewny, gdy ustalał szczegóły przekazania danych. Cisza była gęsta jak mgła. Żaden z oficerów nie powiedział ani słowa. Generał Wysocki spojrzał na niego chłodno. Kapitanie, z tą chwilą zostaje pan zawieszony. Sprawa trafi do sądu wojskowego. Aleksandra siedziała spokojnie, choć serce waliło jej jak młot. Biernat spojrzał na nią z wściekłością, jakby chciał ją spalić samym wzrokiem, ale nic już nie mógł zrobić. Po posiedzeniu generał podszedł do niej osobiście. Poruczniku Sokołowska, powiedział tonem, którego używał rzadko. Pańska odwaga i lojalność wobec jednostki zasługują na najwyższe uznanie. Od dziś zostaje pani awansowana na stopień kapitana. To był moment, w którym wszystkie miesiące upokorzeń, ciężkiej pracy i presji znalazły swoje uzasadnienie. Czuła, jakby wreszcie odzyskała swój głos. Kilka dni później cała jednostka zgromadziła się na placu apelowym. Słońce oświetlało żołnierzy stojących w równych szeregach.
Aleksandra, już jako kapitan, odebrała gratulacje od swojego plutonu. Kwiatkowski uśmiechnął się szeroko. Wiedziałem, że dasz radę, Ola. Spojrzała na nich wszystkich i powiedziała tylko jedno zdanie. To nie była moja wygrana, to była nasza wygrana. Wiedziała, że to dopiero początek jej drogi. Armia była miejscem trudnym, pełnym wyzwań, ale teraz miała pewność, że potrafi stawić im czoła. Nie dlatego, że była kobietą udowadniającą swoją wartość w świecie mężczyzn, ale dlatego, że była żołnierzem, takim samym jak oni, a może nawet silniejszym. W głębi serca czuła też satysfakcję. Biernat chciał ją złamać, chciał ją zniszczyć, chciał udowodnić, że nigdy nie powinna dowodzić. Tymczasem to jego upadek stał się jej największym zwycięstwem. Operacja Feniks miała być tylko symulacją, ale dla Aleksandry była czymś znacznie większym. Była dowodem, że prawda, odwaga i determinacja potrafią pokonać pychę, manipulację i niesprawiedliwość. A kiedy tego wieczoru wyszła z jednostki, patrząc na czerwieniejące niebo, poczuła, że zamyka pewien rozdział swojego życia. Przed nią były nowe wyzwania, nowe misje, nowe bitwy. Ale tym razem szła na nie z podniesioną głową i pewnością, że nigdy więcej nikt nie odważy się jej zlekceważyć.